Dzień dobry, Martyna Nowicka-Wilk, to jest program Gość Dnia, a moim i Państwa gościem jest Paweł Jabłoński, wiceminister spraw zagranicznych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Panie ministrze, no chciałabym rozpocząć od tematu, którym żyje cała Polska. Czy imigranci już niebawem mogą trafić do naszego kraju masowo?
Rzeczywiście takie próby są podejmowane w Unii Europejskiej. Próbuje się wrócić do tego pomysłu, który został zgłoszony w 2014-2015 roku, przede wszystkim wtedy przez rząd Niemiec, przez Angelę Merkel, która miała taką propozycję, żeby cała Europa otworzyła granice dla wszystkich migrantów, żeby wszyscy migranci, którzy chcą do Europy przyjechać, żeby przyjechali. Trzeba bardzo mocno podkreślić, że tu chodzi o migrantów, a nie uchodźców, bo jak wybuchła wojna, jak Rosja zaatakowała Ukrainę, przecież otworzyliśmy granice dla uchodźców, czyli dla ludzi, którzy uciekali przed wojną.
Mhm. Tak.
Ale tutaj nie chodzi o uchodźców wojennych, tylko chodzi o ludzi, którzy po prostu chcą migrować do Europy, bo tutaj mają lepsze warunki życia, co też jest zrozumiałe w jakimś stopniu, no ale my nie jesteśmy, my mamy obowiązek chronić bezpieczeństwo naszych obywateli, nie jesteśmy w stanie wszystkich przyjąć.
Imigrantów.
I te pomysły niestety wracają, próbuje się zmusić kraje Unii Europejskiej do przyjmowania siłą, pod przymusem tych migrantów, migrantów nielegalnych, pod karą finansową 20 tysięcy euro za jedną osobę, podczas gdy Unia Europejska na pomoc uchodźcom ukraińskim dała nam w przeliczeniu niecałe 200 zł na osobę. Także no to różnica jest monstrualna i widać, że jest to kompletnie poprzestawiane.
Mhm. 30 tysięcy rocznie to jest naprawdę sporo.
30 tysięcy rocznie, pani redaktor, szanowni państwo, to jest nic. To jest tylko wstępna liczba wskazana w tym projekcie aktu prawnego, bo tam kilka punktów niżej jest dużo groźniejszy zapis. Otóż Komisja Europejska te 30 tysięcy może zwiększyć w zasadzie dowolnie. A mowa była o tym już w 2015 roku, że to może być nawet milion rocznie. Takie są trendy demograficzne w Afryce, na Bliskim Wschodzie.
Mhm.
Tam po prostu dużo więcej dzieci się rodzi, jest dużo więcej ludzi chętnych do tego, żeby do Europy dotrzeć. I to jest celowo tak zrobione. Tylko 30 tysięcy, 30 tysięcy na całą Europę. Cóż to jest, prawda, teoretycznie. Ale tak naprawdę Komisja Europejska będzie mogła dowolnie, bez jakiejkolwiek konsultacji czy zgody państw członkowskich to zwiększyć i przysłać do Polski na przykład 100 tysięcy, jeśli uzna, że takie są potrzeby. Więc to jest bardzo niebezpieczny projekt rozporządzenia, bo on daje Komisji Europejskiej ogromną władzę bez żadnej kontroli. Władza bez kontroli, no to co to jest? To nie jest demokracja, to jest po prostu dyktatura.
To jest niepokojąca liczba tak naprawdę, bo my nie po to budowaliśmy mur na Białorusi, żeby po prostu teraz wpuszczać bezgranicznie tych imigrantów.
Dokładnie tak i to Polska też podkreśla. Jeżeli dzisiaj w jakimś akcie prawnym zapiszemy, że Przyjmujemy 30 tysięcy rocznie, 50 czy 100 tysięcy rocznie, to przecież nie jest tak, że przemytnicy ludzi będą mówili sobie, aha, czyli więcej już nie przysyłamy.
Mhm.
Dokładnie odwrotnie, oni powiedzą inaczej.
Otworzymy im furtkę.
Skoro się ugięli tutaj, to my wyślemy 10 razy tyle i przed tym też się na pewno ugną. No bo jest wiele takich partii, zwłaszcza tych lewicowych, tych liberalnych organizacji, też, które wspierają migrację pod bardzo szczytnymi, pięknymi hasłami ochrony praw człowieka i tak dalej. No, chcą po prostu, żeby Europa jak najwięcej migrantów przyjmowała. I ci przemytnicy to wiedzą, to jest zresztą ścisła współpraca. A Polska mówi, to jest błąd. Jeśli chcemy rzeczywiście przeciwdziałać migracjom, musimy chronić nasze granice. Musimy pomagać tym krajom, z których migracja do nas dociera, u źródła, pomagać na miejscu, tam gdzie są te problemy, czyli budować stabilne instytucje państwa, wzmacniać systemy edukacji, ochrony zdrowia, żeby ludzie, którzy są w krajach Afryki Północnej czy Bliskiego Wschodu, chcieli tam zostać i tam rozwijać swoje rodziny, tam budować swój dobrobyt, a nie przyjeżdżać do nas po to, żeby korzystać tutaj na przykład ze świadczeń socjalnych, czy no, po prostu też destabilizować nasze bezpieczeństwo.
Mhm. Jest mechanizm prawny, który może sprawić, że Polska zostanie zwolniona z tego obowiązku, ale o tym decyduje Unia Europejska.
No więc właśnie to jest bardzo ważne. Teraz takie opowieści krążą, że przecież wystarczy złożyć wniosek i wtedy już Polska miałaby być zwolniona. No proszę Państwa, oczywiście można złożyć wniosek, ale jaką mamy gwarancję, że ten wniosek zostanie uwzględniony? Patrząc na to, jak się zachowuje Komisja Europejska w stosunku do Polski, do innych krajów, to możemy mieć raczej gwarancję, że ten wniosek zostanie po prostu odrzucony. Zobaczcie Państwo na inny przykład. Dzisiaj informacje podane przez media w Brukseli. Niemcy mają sprawę od 15 lat przed Trybunałem Sprawiedliwości o naruszenia przepisów prawa konkurencji, bo oni nierówno traktują różne firmy, które chcą u nich otwierać swoje przedsiębiorstwa. Została złożona skarga w 2008 roku. Od 15 lat nic się w tej sprawie nie dzieje, bo to są Niemcy, bo Niemcy po prostu przez Komisję Europejską mają takie traktowanie, jakie mają, zupełnie inne niż ma Polska czy inne kraje Europy Środkowej, które wstąpiły po 2004 roku. Nie ma niestety równych zasad. Tak po prostu działa Unia Europejska. My bardzo ciężko pracujemy nad tym, żeby to zmienić. Ale też jak ktoś dzisiaj opowiada, że my złożymy wniosek i on na pewno zostanie uwzględniony, to no, jak ktoś chce w to wierzyć, ma do tego prawo, ale my jako politycy rządu odpowiedzialnego za bezpieczeństwo Polski nie możemy dawać się nabierać na takie opowieści, nie możemy być naiwni, bo musimy zapewnić bezpieczeństwo naszym obywatelom i dopóki nie ma twardych gwarancji, to po prostu się na to nigdy nie zgodzimy.
Francja walczy, Grecja walczy z imigrantami. Ja nie wiem, czy pan minister widział filmik, który obiega internet z Francji, jak babcia została z wnuczką zaatakowana przez ciemnoskórego mężczyznę w swoim kraju w bardzo brutalny sposób. Co możemy zrobić, żeby powstrzymać to wszystko i czy Polska jest gotowa, jeżeli ten najgorszy scenariusz by się sprawdził?
No więc zasadniczym priorytetem, jaki ma polski rząd, jest bezpieczeństwo. Bezpieczeństwo naszego kraju, naszych obywateli. My w ogromnym stopniu wzmocniliśmy bezpieczeństwo naszej granicy wschodniej z Białorusią, budując zaporę, także z północno-wschodniej z Rosją, z obwodem królewieckim.
Przy ataku Rosji na Ukrainę, przy bardzo dużej liczbie zagrożeń, także innego rodzaju, też zwiększamy liczebność polskiej armii, wyposażenie polskiej armii będzie coraz nowocześniejsze, to już w tej chwili się dzieje, to uzbrojenie w najnowocześniejszy sprzęt zapewnia nam bezpieczeństwo. I my zachęcamy inne kraje Unii Europejskiej, żeby robiły dokładnie to samo. Jeśli chcemy pokoju, musimy być gotowi na odparcie agresji, na odparcie ataku, także ataku migracyjnego. Nie pozwolimy sobie nic narzucić. Dlatego zaproponowaliśmy referendum ogólnopolskie, żeby ten mocny głos polskiego rządu, który jest dzisiaj mocny w Brukseli, ale żeby on został jeszcze wzmocniony przez głos społeczeństwa. Bo koniec końców Unia Europejska to jest wspólnota 27 państw demokratycznych. Takie są zasady w traktacie. Jeżeli jest głos demokratycznie wyrażony, to on naprawdę ma znaczenie. Dlatego będziemy zachęcali wszystkich Polaków, którzy chcą nas w tym wesprzeć, żeby wyrazili ten swój głos mocno w referendum. Będziemy też zachęcali inne państwa, żeby poszły podobną drogą jak my, żeby przyłączyły się do tego sprzeciwu. I to nie jest tak, że my nie chcemy działać razem z innymi państwami Unii Europejskiej. My chcemy działać razem, ale w dobrym celu, a więc ochrony granic, a nie ich otwierania.
My wielokrotnie przekonaliśmy się o tym, że imigranci są niebezpieczni. Sytuacja z Grecji 27-letniej Polki, która została najprawdopodobniej, wszystko wskazuje, zamordowana przez właśnie imigranta. Jak pan się zapatruje na tą sytuację, która wydarzyła się w Grecji?
No to jest straszna wiadomość. Te informacje, które do nas docierają, jeszcze sporo jest też informacji niepotwierdzonych, ale z tych już, które docierają, których wiemy, no to wygląda na to, że po prostu mieliśmy tutaj do czynienia ze straszną zbrodnią. Jej sprawcy muszą zostać zatrzymani, bo tutaj może być tak, że nie wszyscy wciąż jeszcze są zatrzymani, osądzeni, ukarani. My wystąpiliśmy do władz greckich o to, żeby była ścisła współpraca polsko-grecka, tam są nasi prokuratorzy, a będziemy się zwracać także o to, żeby ten sprawca został wydany Polsce, żeby była procedura, tak zwana procedura ekstradycyjna, żeby ten sprawca mógł zostać osądzony w Polsce, bo ofiarą jest Polka. Natomiast koniec końców tak naprawdę chodzi o to, że to jest element znacznie szerszego zjawiska. Że niestety, jeżeli do Europy docierają ludzie, którzy nie przyjeżdżają tutaj, żeby się integrować ze społeczeństwem, żeby pracować, żeby zakładać rodziny i stawać się elementem no, po prostu naszych państw, naszych społeczeństw, bo po prostu są pewne różnice kulturowe, są pewne różnice cywilizacyjne, a często ludzie są też przysyłani celowo przez różne organizacje, czy to terrorystyczne, czy to przestępcze. No to niestety do takich sytuacji będzie dochodziło. Są miasta w Europie, są dzielnice w wielu miastach, gdzie policja się boi wjeżdżać. Gdzie policja się boi wjeżdżać, bo nie ma nad nimi kontroli. My tego w Polsce nie mamy i my tego w Polsce nie chcemy. My, ten rząd do tego w Polsce nie dopuści. My to na pewno zatrzymamy. Bardzo ważne jest to, żebyśmy mieli świadomość tego, o co toczy się gra, dlatego że Dzisiaj jest tak, że mieliśmy w 2015 roku tą wielką falę migracyjną, prawie do miliona doszła.
Mhm. Ona się nie sprawdziła za bardzo.
To była masa błędów popełnionych. Polska jako jeden z niewielu krajów tych błędów nie popełniła. Ale te liczby będą rosły. Będzie coraz większa presja w każdym kolejnym roku. I jeśli Europa popełni ten zasadniczy błąd, czyli otworzy swoje granice i powie tak, przyjeżdżajcie, będziemy mieć wręcz system, który was będzie rozmieszczał po całej Europie, to my tylko tę falę zwiększymy i tylko będzie bardziej niebezpiecznie. Więc tutaj naprawdę stoimy w tej chwili przed bardzo istotną decyzją, jaka będzie polityka migracyjna w Europie. I Polska mówi jasno, ta polityka to powinna być polityka ochrony granic i ochrony bezpieczeństwa naszych obywateli.
Mhm. Pan na jednym z portali społecznościowych dodał informację, że Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli wygra wybory, to zrobi wszystko, żeby tak się nie stało. Jaki macie plan, co myślicie na ten temat, żeby imigranci nie trafiali do Polski?
My będziemy korzystać ze wszystkich środków i prawnych, i politycznych, które nam przysługują. I w tym celu właśnie zapowiedzieliśmy referendum. To jest przede wszystkim środek nacisku politycznego, no bo demokracja ze swojej istoty jest czymś politycznym. Ten polityczny wpływ, głos społeczeństwa może zmieniać decyzje. Będziemy inne państwa zachęcali, żeby szły podobną drogą. Będziemy też korzystać ze środków prawnych, to znaczy poprzez odpowiednie procedury, czy to w Parlamencie Europejskim, czy to w Radzie Unii Europejskiej, będziemy starać się budować koalicję państw, które myślą podobnie jak my. Czasami boją się wyrazić ten sprzeciw tak zdecydowanie, bo są też pod bardzo dużą presją, na przykład ze strony Niemiec, czy ze strony innych państw, które chcą ten system narzucić. Wiadomo, że mniejsze państwa mają czasami trudności, żeby powiedzieć twardo nie. Polska mówi twardo nie i będziemy zachęcali inne państwa, żeby się do tego naszego głosu przyłączały. Będziemy próbowali to zablokować. Będziemy robić wszystko, żeby też zaskarżać te przepisy do Trybunału Sprawiedliwości Unii Europejskiej, choć zdajemy sobie sprawę, że to też nie jest trybunał, który zawsze do końca rzetelnie orzeka. Ale na pewno mogę zagwarantować, skorzystamy z każdego środka i mogę zagwarantować, że cokolwiek by się działo, to my to środkami krajowymi, środkami, nad którymi mamy kontrolę, czyli polskimi służbami granicznymi, polskimi przepisami prawa wewnętrznymi, administracyjnymi, zablokujemy napływ nielegalnych imigrantów do Polski.
Panie ministrze, teraz przechodzimy do kolejnej bardzo głośnej sprawy. Słowa szefa ukraińskiego IPN-u wywołały niemałe zamieszanie.
Ma pani na myśli słowa dotyczące ekshumacji.
Tak.
Rzeczywiście były to słowa bardzo niemądre, bardzo niedobre, niewłaściwe. Ja rozmawiałem bezpośrednio po tym z ambasadorem Ukrainy w Warszawie, rozmawiamy z przedstawicielami władz Ukrainy. Ten pan, on jest szefem instytucji oczywiście istotnej, natomiast nie jest na szczęście głównym decydentem w sprawach polityki ukraińskiej. I ja Mogę powiedzieć tak, jesteśmy niezadowoleni z tego sposobu, w jaki toczy się ta polityka od wielu lat.
Mhm.
Jeśli chodzi o stronę ukraińską, brak możliwości przeprowadzania ekshumacji w bardzo wielu miejscach. Ale jednocześnie w ostatnich miesiącach został wykonany bardzo duży postęp. Mamy w tym roku już za 3 tygodnie 80. rocznicę zbrodni wołyńskiej, 11 lipca, rocznica Krwawej Niedzieli. Ta sprawa jest ważna dla milionów ludzi w Polsce. Dla mnie osobiście także. Moja rodzina pochodzi od strony mamy z okolic Lwowa. To nie Wołyń, no więc oni na szczęście nie zostali bezpośrednio tą zbrodnią dotknięci, ale to jest sprawa, która w historii mojej rodziny też ma bardzo duże znaczenie.
Mhm.
My robimy wszystko, jako polski rząd, żeby ta niekorzystna sytuacja się zmieniła i ta praca wykonana w ostatnich miesiącach myślę, że niedługo będzie procentowała. Proszę jeszcze chwilę cierpliwości. Myślę, że jest szansa, że będziemy przesuwali się w dobrym kierunku.
Pan podkreślił, że nie wyobraża pan sobie, żeby Ukraina weszła do Unii Europejskiej, nie rozwiązując tej sprawy.
Tak, dlatego że widzę po stronie ukraińskiej gotowość do tego, żeby tą sprawę rozwiązać w taki sposób, w jaki powinna zostać rozwiązana, czyli poprzez zapewnienie ofiarom zbrodni należytego upamiętnienia, przeprowadzenia ekshumacji, zapewnienia godnego pochówku, no i jednak rozliczenia się ze swoją przeszłością.
Mhm.
Widzę to po stronie ukraińskiej, nie u wszystkich polityków w równym stopniu. To też wynika z niedostatecznej edukacji. Obecne pokolenia Ukraińców no, często nie były nawet o tym uczone w szkole, więc ta praca jeszcze wciąż jest pracą na lata, żeby nad tą świadomością po prostu pracować, żeby ją zmieniać, żeby ją no, jednak tworzyć też w jakimś sensie na nowo, uczyć także o tych ciemnych kartach historii.
Mhm.
Ale mówiąc to o tym, że sobie nie wyobrażam wejścia Ukrainy do Unii Europejskiej, tak naprawdę mam na myśli również to, że ja jestem optymistą w tym zakresie. Jestem przekonany, że Ukraina to zrozumie i że będzie się rozwijała ta pamięć historyczna właśnie w takim kierunku, że dojdzie do upamiętnienia ofiar zbrodni, do przyznania, że była to zbrodnia ludobójcza i że my się będziemy w stanie pojednać. Wspieramy Ukrainę, żeby się obroniła przed Rosją, także po to, żeby właśnie Ukraina istniała jako niepodległe państwo i państwo, z którym będziemy mogli takie relacje budować.
Mhm.
Jak wielu ludzi w Polsce chciałbym, żeby to się wydarzyło już dużo, dużo wcześniej. Natomiast ponieważ przez wiele lat ta sprawa nie została rozwiązana, dzisiaj staramy się to krok po kroku nadrobić.
Ukraina potrzebuje naszej pomocy. Wojna w Ukrainie nadal trwa. Rosja codziennie atakuje.
Rzeczywiście tak jest. Cały czas te ataki mają miejsce, cały czas ostrzeliwane są też miejsca, w których po prostu przebywa ludność cywilna. Cały czas atakowane są bloki mieszkalne, cały czas atakowane są miejsca, które absolutnie nie są celami wojskowymi.
Mhm.
Rosja cały czas w tej chwili pojawiają się doniesienia o próbach ataku na elektrownię w Energodarze. No, sprawy niezwykle niepokojące. Rosja doprowadziła do wysadzenia tamy w Nowej Kachowce, zatapiając ogromną część terenu ukraińskiego. Również w wyniku tego ataku śmierć poniosło kilkaset osób najprawdopodobniej, co najmniej tyle, jeśli nie więcej. To są sprawy, które mają po prostu charakter zbrodni wojennych.
Mhm.
I jeśli chcemy, żeby do takich zbrodni nie dochodziło, ani na Ukrainie z ręki Rosji, ani gdziekolwiek indziej na świecie, to sprawca tej zbrodni musi zostać ukarany. Nie może otrzymać żadnej nagrody za swoją agresję. Nie może być tak, że Rosja tę wojnę wygra, bo to będzie po prostu zachęta do kolejnego ataku. Jak ktoś opowiada, że nie powinniśmy na przykład wysyłać broni na Ukrainę, bo to prowokuje Rosję. To jest kompletna nieprawda. Rosję prowokuje tylko słabość. Jeśli Rosja widzi, że ktoś jest słaby, wtedy na pewno zaatakuje, bo tak po prostu myśli bardzo wielu Rosjan, nie tylko Putin niestety. To jest to imperialne rosyjskie myślenie. A więc Rosja musi zostać pokonana. Jeśli chcemy pokoju, no to agresor musi po prostu nauczyć się, no w tym przypadku nie po dobroci, ale no taką drogę wybrał, musi się nauczyć, że agresja po prostu nie popłaca.
Panie ministrze, tym bardziej, że nie oszukujmy się, gdyby Ukraina nie zatrzymała Rosji, to nie wiadomo, co by było dalej.
Nie no, doskonale wiadomo, co by było dalej. Właśnie doskonale wiadomo, że Rosja atakowałaby kolejne państwa. Nie wiadomo może dokładnie kiedy, nie wiadomo kogo najpierw, ale że atakowałaby, to jest pewne. Dlatego, że Rosja ma, i to mówi bardzo otwarcie, jak ktoś chce wiedzieć, wystarczy posłucha tego, co mówią rosyjscy politycy, sam Putin, ale też różni, czy to przedstawiciele władz wykonawczych, czy posłowie do rosyjskiej Dumy. Oni mówią wprost. Używają takiego określenia o denazyfikacji Ukrainy. Denazyfikacji opowiadają, że tam jacyś naziści rządzą na Ukrainie. Mówią, że po Ukrainie trzeba zdenazyfikować kolejne państwo, czyli także Polskę. No, u nas też rządzą naziści na Litwie, na Łotwie, w Estonii, w Mołdawii, w Gruzji. Wszędzie rządzą naziści, tylko nie w Rosji oczywiście. Rosja jest jedynym państwem, które walczy z nazizmem. To jest ta ich narracja, tak? No to są te ich fałszywe opowieści. Tak naprawdę oczywiście jedyne państwo, które ma dzisiaj ten nazistowski, imperialny, faszystowski charakter, to jest właśnie Rosja Putina, no bo to Rosja atakuje innych, zabija ludzi, zabija, porywa dzieci z Ukrainy, porywa, odbiera je rodzicom. To są metody totalitarne, to są metody zbrodnicze. No więc gdyby nie zatrzymanie tej agresji na Ukrainie przez samą Ukrainę, przy ogromnym wsparciu Polski i jej sojuszników, to Rosja atakowałaby dalej. I to w zasadzie to jest coś, co sformułował Lech Kaczyński, prezydent Polski w 2008 roku w Gruzji, mówiąc, że wtedy był atak na Gruzję, następny będzie atak na Ukrainę. Dokładnie to się sprawdziło. Potem w kolejce państwa bałtyckie, potem być może także Polska. My sobie musimy zdawać sprawę, że to zagrożenie jest niestety jak najbardziej realne. Nawet jeśli nie dzisiaj, to jeśli Rosji nie powstrzymamy, to naprawdę w niedługim czasie do czegoś takiego może dojść również w naszym kraju.
Tego nie da się wywróżyć, ale panie ministrze, kiedy to wszystko może się zakończyć? Kiedy ta wojna z Rosji z Ukrainą może się skończyć?
Chciałbym powiedzieć, że to się stanie bardzo szybko i mamy nadzieję, że Ukraina będzie w stanie jak najszybciej odzyskać to okupowane przez Rosję terytorium, ale jednocześnie zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to bardzo trudne, że Rosja cały czas, choć pozbawiona jest tej nowoczesnej broni, nie ma tej nowoczesnej techniki, ale ma bardzo dużo i starego typu broni, i sprzętu, i także ludzi, których wysyła w ogromnych ilościach na front, na śmierć. Oni się nie liczą z życiem ludzkim także swoich obywateli.
Więc niestety te perspektywy są jeszcze wciąż bardzo trudne, co nie znaczy, że Ukraina tutaj jest na straconej pozycji, bo jeżeli Ukrainie będziemy konsekwentnie pomagać, to Ukraina jest w stanie skutecznie wykorzystywać tą pomoc. Widać to było rok temu w lecie, kiedy oni odzyskali ogromną część na północy w obwodzie charkowskim i w obwodzie chersońskim na południu. W tej chwili kolejne próby ataków, odzyskania tego, co Rosja okupuje, również z pojedynczymi już w tej chwili sukcesami. Mamy nadzieję, że tych sukcesów będzie jak najwięcej. Cały czas Ukrainę wspieramy i zachęcamy inne państwa, żeby to również robiły.
I za to trzymamy kciuki. A panu, panie ministrze, dziękuję za to, że pan dzisiaj przyjechał do naszego studia.
Dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiam wszystkich naszych widzów.
Państwu również dziękuję za uwagę i do zobaczenia.